Farby mineralne KEIM z racji swojej unikalnej trwałości i realizacji wielu prestiżowych obiektów kojarzone są przede wszystkim z realizacją obiektów zabytkowych. Tutaj chcemy pokazać, że równie dobrze czujemy się w architekturze nowoczesnej, że mamy pokaźny dorobek i szczególnie dobrze czujemy się w betonie architektonicznym. Firma Arch_Event przedstawia dla nas nową formułę spotkań dla architektów. Wczoraj braliśmy udział w podobnym evencie w Lublinie, dzisiaj jesteśmy w Warszawie. W październiku wystąpimy w Gdańsku. Myślę, że jeszcze w kole-, w kolejnym roku, w kolejnych miastach na pewno nasza przygoda będzie kontynuowana.